Dzisiaj z uwagą przyglądniemy się to, co dzieje się na amerykańskim dolarze, bowiem po wzrostach w ubiegłym tygodniu payrollsy, które najwyraźniej rozczarowały inwestorów, zwróciły się przeciwko amerykańskiej walucie i znalazł się pod presją. Ale zanim popatrzymy na indeks amerykańskiego dolara, kuknijmy, jak zakończyły się grudniowe indeksy, grudniowe kontrakty na indeks, bo one są pewnym punktem odniesienia. Grudzień zakończył się na poziomie 90,72, pokazując nowe dołki, które spadły poniżej 4 grudnia. 14 grudnia wygasły te kontrakty, a bieżące kontrakty to właśnie ta niebieska linia na poziomie 90,84 na poziomie maksimum z 14 grudnia, z dnia wygaśnięcia kontraktów. Cóż takiego dzieje się na wykresie godzinnym? I co jeszcze oprócz payrollsów wpływa na chwilową słabość, chwilową czy też dłuższą słabość amerykańskiej waluty? Oczywiście zbliżające się, i to wczoraj się odbyło już posiedzenie, w którym demokraci są coraz bliżsi ustalenia faktycznych kwot, które mają być skierowane do określonych grup. Też dolar znalazł się pod presją, a na wykresie godzinnym właśnie od 5 lutego, gdzie osiągnął szczyt na 91,60, wychodząc powyżej zamknięcia grudniowego, utworzyła się formacja RGR-a i od dnia wczorajszego ten RGR, gdzie mieliśmy do czynienia z próbą kontry kupujących po tej solidnej przecenie po payrollsach, schodzimy na niższe poziomy, to też 90,88. Na ten moment jest to taką strefą równowagi, gdzie wygasały grudniowe kontrakty, ale już prawe ramię formacji RGR-a jest strefą zaporową i stanowi naturalną strefę oporu 91,22, a pogłębienie spadków dla kontraktów na indeks amerykańskiego dolara oznaczałoby spadki w stronę 90,48, 90,33 oraz do wsparcia utworzonego 22 stycznia na poziomie 90,08 punkta. Póki co na razie presji popytowej nie ma żadnej, a to, co obserwujemy na poszczególnych parach walutowych, no to funt do dolara zbliża się do okrągłego poziomu 1,38, wybijając opory utworzone na wykresie godzinnym. Para euro-dolar wyszła z powrotem powyżej wybitego wsparcia na 1,2050, a USD jen cofnął się poniżej 105 jenów za dolara. To też wydaje się, że w najbliższym czasie presja na amerykańskiej walucie może pozostać, właśnie związana z tym, co napędza giełdy amerykańskie, czyli dodatkowymi środkami wrzuconymi w gospodarkę, a to powinno w dalszym ciągu szkodzić amerykańskiej walucie. To też na razie można się spodziewać głębszego cofnięcia amerykańskiego dolara.